Przeciętny mieszkaniec zużywa około 120 litrów wody dziennie. Zachęcamy do tego właśnie, żeby tą wodę oszczędzać. Widzimy, że jak bardzo to się zmieniło. W ubiegłym roku podczas trwającej suszy, właśnie w miesiącu sierpniu, zauważyliśmy coś takiego, że tej wody faktycznie zabrakło. Nie u nas, natomiast w sąsiednich miejscowościach. Dlatego od wielu lat prowadzimy warsztaty, edukujemy młodzież i dzieci do tego, żeby się nauczyły już od tych najwcześniejszych lat, żeby oszczędzać tą wodę, żeby ją szanować, żeby jej nie niszczyć. My natomiast w przedsiębiorstwie mamy w tej chwili już takie rozwiązania, które jakby na stałe monitorują tą wodę i staramy się, żeby tych wycieków było jak najmniej. W większości gdyńskich szkół zamontowane są już od wielu lat poidełka, które się przyjęły, zostały bardzo pozytywnie odebrane przez dzieci. Są używane, co nas bardzo cieszy. Natomiast jeśli chodzi o bezpieczeństwo wody, to możemy być właśnie pewni tego, że tą wodę można pić bezpośrednio w kranie, z kranu. Jest bardzo dobrej, wysokiej jakości i spełnia wszystkie określone szczegółowymi przepisami wymagania.
Woda jest niezbędna do życia.
Przez wodę nie ma suszy na ziemi i jest jakieś życie. Gdyby nie było wody, to by nie było picia.
A ja poszłam do lasu i puszczałam łódki i wtedy łódki popłynęły. Jest bardzo potrzebna woda, no bo bez wody nie możemy żyć. No i w naszym ciele jest bardzo dużo wody. Bo bez wody można umarnąć i trzeba ją pić.
Mamy święto Międzynarodowy Światowy Dzień Wody i to jest też taki moment, kiedy właśnie w szczególny sposób chcemy zwrócić uwagę na to, żeby tą wodę oszczędzać. Takie najprostsze sposoby to jest właśnie to, żeby zwrócić uwagę przy myciu zębów, tak, żeby ten korek z wodą zakręcić. Jednak żeby zużywać mniej tej wody do prysznica czy do kąpieli, żeby zmienić sobie spłuczkę na tą jakby dwutaryfową, tak? Żeby też właśnie zwrócić uwagę na odzyskiwanie wody poprzez zbieranie deszczówki, to też jest bardzo ważne. Każdy z nas powinien zastanowić się, czy rzeczywiście musi kupować wodę w plastikowych butelkach. Tak? Ta woda, którą mamy w kranie, naprawdę spełnia wszystkie wymagania określone ścisłymi przepisami i nie ma naprawdę potrzeby kupowania wody w plastikowych butelkach. Zdarzają się oczywiście sytuacje wyjątkowe, ale tak na co dzień to naprawdę zachęcamy do tego, żeby odejść od plastiku. Ten mikroplastik, który przenika z plastikowych opakowań, jest bardzo szkodliwy dla zdrowia.